Czy ktoś się usprawiedliwiał z osób? Jak wiecie Państwo, zgodnie z harmonogramem, który został przez Państwa przyjęty, jestem zobligowany do zwołania w terminie do dwudziestego pierwszego sierpnia kolejnej sesji, na której powołamy Miejską Komisję do Spraw Referendum, co też właśnie czynimy. Ja tylko bardzo proszę, żebyśmy wszyscy, którzy są na sali, zalogowali się. Widzę, że brakuje jeszcze mi pana Piotra Gajdę, już jest. Cóż, w takim razie mogę chyba rozpoczynać, tak? Nie ma uwag? Otwieram dwudziestą drugą sesję Rady Miasta Piotrkowa Trybunalskiego. Proszę o sprawdzenie kworum, które przed chwilą zrobiliśmy. Proszę o pokazanie mi, ile jest radnych podczas dzisiejszej sesji. Na dwudziestu trzech radnych jest obecnie dziewiętnastu radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Witam serdecznie pana sekretarza, witam naszego radcę prawnego, witam koleżanki i kolegów radnych na dzisiejszej sesji. W dniu czternastego sierpnia bieżącego roku wpłynął wniosek grupy sześciu radnych w sprawie zwołania nadzwyczajnej sesji Rady Miasta. I tutaj Państwu przypomnę ten porządek. Pierwszy punkt: otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad. Drugi punkt: podjęcie uchwały w sprawie powołania Miejskiej Komisji do Spraw Referendum w Piotrkowie Trybunalskim i trzeci punkt: zamknięcie sesji. Rada Miasta Piotrkowa Trybunalskiego w dniu ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku podjęła uchwałę numer dwadzieścia jeden łamane na dwieście jedenaście łamane na dwadzieścia pięć w sprawie przeprowadzenia referendum na wniosek mieszkańców. W związku z powyższym zachodzi konieczność powołania Miejskiej Komisji do Spraw Referendum w Piotrkowie Trybunalskim. Zgodnie z kalendarzem czynności dotyczącym referendum lokalnego Rada Miasta w Piotrkowie w terminie do dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku powołuje Miejską Komisję do Spraw Referendum.
W związku z czym przechodzimy do punktu kolejnego, drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Miejskiej Komisji Referendum w Piotrkowie Trybunalskim. Szanowni Państwo, uchwałę Państwo otrzymaliście zgodnie z ustawą o referendach lokalnych. Komisja do, komisja do spraw referendum w Piotrkowie Trybunalskim powinna liczyć od sześciu do szesnastu osób. Podjąłem taką decyzję i taką też Państwu rekomenduję. Oczywiście to Państwo decydujecie, aby ta komisja składała się z sześciu osób. Chodzi o kwestię minimalizacji kosztów związanych z um, przeprowadzeniem referendum w Piotrkowie. Wystąpiłem w tym czasie też do pełnomocnika Komitetu Referendalnego, do pani Beaty Dróżdż, o przedstawienie, rekomendowanie trzech osób, gdyż komisja, jeżeli będzie liczyła sześć osób, uważam, że trzy osoby powinny być z grupy referendalnej i trzy osoby z, od strony Urzędu Miasta, które mają doświadczenie w przeprowadzeniu takich referendów czy też wyborów lokalnych. I tutaj otrzymałem pismo od pani pełnomocnik. Pismo jest skierowane do mnie w imieniu podmiotu uprawnionego Komitetu Referendalnego Piotrkowie, Piotrkowianie przeciwko Centrum Integracji Cudzoziemców. Odpowiedzi na pismo i tutaj jest podany znak. Zgłaszam trzech kandydatów na członków Miejskiej Komisji do Spraw Referendum przeprowadzenia referendum lokalnego w Piotrkowie Trybunalskim zarządzonego na dzień dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I tutaj przedstawię trzy osoby, które zostały rekomendowane przez ten komitet. Panią, pani Hanna Kapusta, pani Bożena Maria Pabich i pani Natalia Babczyńska. To są trzy osoby rekomendowane do składu tej komisji przez komitet referendalny. Również wystąpiłem z prośbą do pana sekretarza, aby rekomendował trzech urzędników z Urzędu Miasta, którzy mają doświadczenie przy prowadzeniu tego typu działaniach związanych z wyborami lokalnymi, a referendum będzie odwzorowaniem do wyborów. I pan sekretarz rekomendował trzy osoby: pana Przemysława Berlińskiego, pana Pawła Gemla i Bartłomieja Karcz. W związku z czym, nie wiem, czy będziemy dyskutować, jest to techniczna kwestia, bez tej podjęcia tej uchwały nie możemy podjąć kolejnych działań, a przede wszystkim komisja, która zostanie powołana przez Radę Miasta, odbędzie pierwsze spotkanie i będzie rozpoczęła, rozpocznie procedurę dotyczącą przeprowadzenia referendum lokalnego w Piotrkowie. Oczywiście zgodnie z procedurą muszę zadać Państwu pytanie, czy są jakieś uwagi i sugestie do tej uchwały. Nie widzę, w związku z czym przechodzimy, a jest jedna osoba, bardzo proszę, pan radny Łukasz Janik.
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, na ostatniej sesji prosiłem o to, aby sprawa została wyjaśniona również przez pana mecenasa, że nie możemy brać udziału w pracach komisji, ponieważ Rada Miasta wspólnie z panem przewodniczącym, z panem prezydentem, jak również przy pomocy pana mecenasa zarzucała nam, że my wspólnie z panem Andrzejem Piekarskim powinniśmy zasiadać w komisji, która rozpatruje wniosek referendalny. Gdy ja mówiłem, że nie możemy uczestniczyć w tej komisji, bo kłania się logika prawa. Teraz się to potwierdziło, to, że nie możemy uczestniczyć, ale prosiłbym o sprostowanie, bo niektórzy radni nagrywali filmiki, oczerniali nas w mediach społecznościowych, że powinniśmy brać ten udział, wspólnie również z panem przewodniczącym. Więc prosiłbym o kilka słów wyjaśnienia i nawet może być może przeprosiny, jeżeli ktoś ma oczywiście kulturę nas przeprosić za to, co oczerniał nas w mediach społecznościowych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciał... Szanowni Państwo, czy ktoś jeszcze chciał zabrać głos? Czy ktoś chciał odpowiedzieć panu radnemu? Nie widzę, w związku z czym przechodzimy do głosowania.
Znaczy, co znaczy chciałby ktoś zabrać? Proszę o odpowiedź i o wyjaśnienie, na jakiej podstawie prawnej.
Bardzo proszę, kolejną osobą, ale bardzo proszę mi nie przeszkadzać, ja prowadzę obrady. Kolejną osobą, która chciała zabrać głos w dyskusji, jest pan Przemysław Winiarski. Bardzo proszę.
Ad vocem się zgłosiłem, panie przewodniczący.
Pierwszemu udzielam głos panu Przemysławowi Winiarskiemu.
Chciałbym zapytać, panie przewodniczący, w jakich standardach demokracji mieści się to, co się na ostatniej sesji odbyło? Chodzi mi o niedopuszczenie zaakceptowanej przez pana listy mówców ze strony społecznej, bo to stwarza wrażenie farsy, to stwarza wrażenie pozorów demokracji. Aż się taki ciśnie, że tak powiem, eponim. Jeśli ktoś wie, co to znaczy, to zrozumie. To nie demokracja, tylko staszkokracja. Dziękuję.
Bez komentarza, panie radny, stosuję regulamin Rady Miasta, zgodnie z regulaminem podejmuję decyzję. Kolejną osobą ad vocem chciał zabrać głos pan Łukasz Janik.
Przewodniczący, no zgodzę się tutaj z moim przedmówcą, z panem radnym Winiarskim, ponieważ do rzeczy jak najbardziej, panie przewodniczący, właśnie do rzeczy poprosiłbym o odpowiedź na moje pytanie i proszę o wyjaśnienie sytuacji, dlaczego nie mogliśmy zasiadać jednej tej komisji.
Ale bardzo proszę do rzeczy, do uchwały.
Miałem rację, oczywiście, no rozumiem, że panowie nas i pani nas tutaj nie przeprosicie za te oczernianie nas w mediach społecznościowych i w ogóle wypowiadanie głupot na ten temat, że powinniśmy zasiadać, że musimy zasiadać i tak dalej, że możemy. Kiedy mówiłem, że nie może, nie ma takiej możliwości, żebyśmy zasiadali, to jednak nie było sprostowania i prosiłbym teraz, żeby padło sprostowanie, wyjaśnienie dla mieszkańców, dlaczego w takiej komisji nie mogliśmy brać udziału, bo to jest bardzo ważne, żeby mieszkańcy też wiedzieli, a nie ten przekaz oczerniający te dwie osoby, dwóch radnych, którzy są w grupie referendalnej, który był stosowany przez Urząd Miasta Piotrkowa Trybunalskiego, wspólnie oczywiście z panem prezydentem Wiernickim, jak również przewodniczącym Rady Mariuszem Staszkiem.
Dziękuję. Ad vocem pan radny Przemysław Winiarski.
Pana przewodniczącego, ponieważ pewnie pan przewodniczący ma rację, że w momencie, kiedy padł wniosek formalny, już pomijam całe tło tego wniosku formalnego, bo to wszystko, szczerze mówiąc, nosiło wrażenie gry ukartowanej. No ale na to nie mam dowodów. Natomiast wrażenie zostaje, nie tylko moje. Natomiast, panie przewodniczący, cóż szkodziło dopuścić do wypowiedzi strony społecznej zaakceptowanej przez pana i ogłoszonej listy mówców po głosowaniu? Przecież to chodzi o to, że głosowanie miało się odbyć po tym no, wniosku formalnym o zamknięcie dyskusji. Ale cóż stało na przeszkodzie, żeby tych ludzi wysłuchać po głosowaniu? Tego pan nie wyjaśnił i tego pan w oparciu o regulamin myślę, że nie jest w stanie wyjaśnić. I bardzo pana proszę, żeby pan nie zbywał tego lekceważącym, że zostawi pan bez komentarza to, co tutaj sobie radny Winiarski roi, tylko niech pan skomentuje i niech pan odpowie, jakie były podstawy pana decyzji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zostawię to bez komentarza, jak pan powiedział. Nie będę dyskutował z panem. Jesteśmy w punkcie podjęcia uchwały w sprawie powołania Miejskiej Komisji do Spraw Referendum w Piotrkowie Trybunalskim. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z państwa jest za podjęciem uchwały z przedstawionymi osobami przeze mnie? Bardzo proszę, głosujemy w tym momencie. Ale ja już przechodzę. Szanowni Państwo, nie, ale no i w takim razie,
Zadałem pytanie i nie otrzymałem odpowiedzi. To pan sobie, pan sobie robi kpinę z tej Rady Miasta, naprawdę. Jak, jak pan łamie regulamin? Zadałem pytanie, to znaczy, że pan nie będzie mi odpowiadał, czy też pan mecenas mi nie odpowie. Na jakiej podstawie? Jest pytanie radnego, o czym pan rozmawia?
czy to pytanie dotyczy dzisiejszej uchwały?
A czego dotyczy, panie przewodniczący?
Do czegoś innego pan w ogóle pyta, całkiem innej sesji.
A o co pytam? Proszę mi powiedzieć, o co pytam.
Pyta pan czegoś innego. Nie będę wchodził, ale szanowny panie, nie będę wchodził z panem w, w dyskusję.
Czegoś innego, znaczy co innego. Proszę o wyjaśnienie mieszkańcom.
Jesteśmy w punkcie dotyczącym podjęcia uchwały w sprawie powołania miejskiej.
Zadałem jako radny pytanie i do tego mam prawo zadać pytanie.
Może pan napisać na to interpelację, złożyć skargę na mnie. Ma pan bardzo wiele.
Panie przewodniczący, ja nie lecę z każdą sprawą na prokuraturę, tak jak pan leci razem wspólnie z panem prezydentem.
W związku z czym,
Bo mamy honor.
ale znowu pan kłamie. Niech pan powie, w którym momencie.
A pan co chwila leci na policję i zgłasza pan również z panem prezydentem.
Dobrze, ale dobrze, dobrze, nie, nie. Szanowni Państwo, bo pan mnie próbuje wprowadzić w pewną polemikę.
Co to jest, jakie to jest ignorowanie ra- Wysokiej Rady przez przewodniczącego?
Dobrze. E, Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania.
No, szanowni państwo, no.
W związku z tym, że nie ma pytań, przechodzimy do głosowania.
Trochę szacunku powinien być do radnych.
Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały? Proszę bardzo, wciska przycisk zielony. A, mamy, przepraszam, chwileczkę, musimy tutaj, bo dołączył do nas jeszcze pan radny spóźniony. Bardzo proszę, żeby nie było, bardzo proszę tutaj o wciśnięcie kworum.
Musimy chwileczkę zaczekać, aż komputer tutaj uruchomi program, aby pan radny mógł wcisnąć kworum. Tak? Czyli możemy już. A musi zalogować do głosowania. Nie, nie, bo to musi być głosowane przez system. Tak. Jesteśmy w punkcie głosowanie. Dołączył do nas pan wiceprzewodniczący. W związku z czym przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie powołania Miejskiej Komisji do Spraw Referendum w Piotrkowie Trybunalskim przedstawionymi osobami w uchwale? Wciska przycisk zielony. Kto jest przeciwny, przeciwny przycisk czerwony. Kto się wstrzymał, przycisk żółty. Jeszcze pan radny Przemysław Winiarski. Możesz, przepraszam, pomóc, bo jeszcze jest problem tutaj. A, rozumiem, że pan radny nie bierze udziału.
W ramach protestu przeciwko metodom sprawowania przez pana władzy nie biorę udziału w tym głosowaniu.
Bardzo, ale
Dziękuję.
dobrze, ma pan rację. W takim razie bardzo proszę o podsumowanie. dwadzieścia jeden osób głosowało za, zero przeciwnych, jedna osoba nie zabrała głosu, jedna jest nieobecna, w związku z czym proponowany projekt uchwały został przez Państwa podjęty. Komisja została przez Radę powołana do przeprowadzenia referendum w Piotrkowie Trybunalskim. Przechodzimy do punktu trzeciego. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam dwudziestą drugą nadzwyczajną sesję Rady Miasta Piotrkowa Trybunalskiego. Dziękuję bardzo.